Cześć, z tej strony Piotr i kanał Chiny to Lubię. Dzisiaj film bez cięć, film może nie na żywo, ale bez cięć tylko po to, żeby zaoszczędzić czas i żeby przekazać Wam najważniejsze informacje. Może nie wszystkie, ale te związane oczywiście z Chinami, no i trochę też z koronawirusem, bo to dotyczy oczywiście nas wszystkich. A co ciekawe, chyba głównie filmy związane z koronawirusem właśnie nagrywam w ten sposób, tylko dlatego, aby były zawsze aktualne. Zanim jednak przejdziemy do sedna, to pamiętajcie o komentowaniu, o dawaniu kciuków w górę bądź w dół, które pokażą mi, czy materiał Wam się podobał. I oczywiście zapraszam do subskrybowania, żeby kolejne materiały wideo oglądać właśnie już na bieżąco. No dobra, to przechodzimy do sedna. Niedawno pojawiła się informacja w telewizji, w chińskich mediach, że Chińczycy szczepią na koronawirusa już od lipca. Zaskakująca informacja, tym bardziej, że od niedawna pojawiła się informacja, że Rosjanie mają szczepionkę, którą mogą sprzedawać, a tutaj nagle się okazuje, że od lipca już właśnie Chińczycy szczepią. Co więcej, sama ta informacja pojawiła się w chińskiej telewizji, tutaj żeby się nie pomylić, pracownik już wyższego szczebla Narodowej Komisji Zdrowia określił to jako awaryjne użycie, takie trochę emergency use, czyli awaryjne użycie, które ma miejsce już od 22 lipca i mniej więcej od tego czasu pracownicy medyczni oraz pracownicy w zasadzie służby graniczne są szczepione tą szczepionką. Mówię tą, chociaż, no dobra, nie będę zdradzał kolejnych fragmentów filmu. Te główne, czyli pracownicy medyczni i pracownicy służb granicznych są szczepieni. Dlaczego? Dlatego, że one, te grupy społeczne, grupy zawodowe są najbardziej narażone na zarażenie. Oczywiście służby medyczne, nie trzeba Wam tłumaczyć dlaczego, czemu służby graniczne, a dlatego, że główne teraz zarażenia w Chinach to wynikają albo są następstwem osób, które przyleciały do Chin właśnie chore. Dlatego pracownicy służb granicznych są szczepieni. Same Chiny pracują nad czterema, chyba nawet więcej, no nie chcę teraz Was wprowadzić w błąd, ale na pewno kilkoma różnymi szczepionkami, więc dlatego nie do końca wiadomo, ponieważ nie było to podane, jaką szczepionką konkretną są ci pracownicy szczepieni. Tak czy siak są już od 22 lipca. Co więcej, same te szczepienia na razie odbywają się w tej węższej grupie, ale już w zasadzie teraz na dniach, przed jesienią i przed grudniem, czyli przed tym takim wzrostem zachorowań wynikających też po prostu z jesieni, zimy, te szczepienia będą poszerzane o tą samą szczepionkę, ale do większej grupy osób. Mówimy tu o pracownikach związanych z transportem, z logistyką, ale też pracownicy, którzy tak zwane mokre markety, pracują w tych marketach, które na przykład Ten market w Wuhan, który ten wirus tam się pojawił po raz pierwszy w Chinach, o którym na pewno słyszeliście, to właśnie osoby pracujące w tych miejscach również będą poddane szczepieniom. Wszystko po to, żeby stworzyć swego rodzaju barierę ochronną, barierę, która ma zatrzymać takie szybkie wejście wirusa i rozprzestrzenienie się po kraju. To jest kluczowe działy, sektory gospodarki mają być szczepione jeszcze w tym roku. Sama szczepionka, ta taka, o której jest najbardziej pewna, może w ten sposób, ma pojawić się, to też pisałem już na Facebooku, ma pojawić się w grudniu, gdzieś z końcówką roku i to będą dwa wkłucia w koszt mniej więcej 500 zł. Mówi się o 1000 juanów, taki koszt, czy to jest mniej więcej 500 zł. Jak ona jest skuteczna? Najważniejsze, no ciężko powiedzieć, bo tutaj są kolejne miesiące będą weryfikowały. Najważniejsze, że ma być bezpieczna. Dlaczego ma być bezpieczna? Dlatego, że testy tej szczepionki, ale innych odbywają się, a w zasadzie już jest trzecia faza tych testów, a to oznacza, że pierwsza faza zakładała jej skuteczność, druga faza zakładała jej bezpieczeństwo na mniejszej grupie osób, a trzecia faza to jest właśnie sprawdzanie skuteczności i bezpieczności na dużo większej grupie osób. Mówimy tu o kilkudziesięciu tysiącach osób na całym świecie, a więc nie tylko Chińczyków. Mam na myśli ludzi z Arabii, z Emiratów Arabskich, z Rosji, z Maroka, z Argentyny i jeszcze z innych krajów. To tam właśnie te chińskie szczepionki są już testowane, tylko po to, aby mieć pewność, że szczepionka jest bezpieczna. Ale tak jak mówiłem na samym początku, chiński rząd nie chce czekać, ponieważ gospodarka już swoje oberwała przez tą całą pandemię. W związku z tym od 22 lipca mamy te pierwsze szczepienia i teraz na jesień kolejne. No dobra, brzmi fajnie, generalnie możemy się cieszyć, że powoli te szczepionki powstają, pojawiają się kolejne leki, przecież też polska firma rozpoczyna produkcję leku właśnie na surowicy osób, które już wyzdrowiały, ale zawsze jest to ale, w poprzednim filmie też było. O co chodzi? No właśnie teraz pojawiają się kolejne informacje, bo raptem na dniach była informacja, że 30-parolatek z Hongkongu zaraził się ponownie koronawirusem. Chorował na początku tego roku, teraz zaraził się znowu. Teraz mieszkanka Holandii i również Belgii ponownie się zaraziły, a więc nie tylko Chiny, ale też i Europa ponownie złapały koronawirusa. No i teraz, czy powinniśmy się martwić? I tak, i nie. Ponieważ mieszkaniec Hongkongu zaraził się wtedy, na początku roku, tym wirusem który rozprzestrzeniał się w Azji, a teraz podobno wrócił z Europy i zaraził się inną odmianą wirusa, tą, która pojawiła się w Europie. Wiecie, w Azji jest jeden wirus, koronawirus, drugi jest w Europie, jeszcze podobno jakiś inny jest w Stanach Zjednoczonych czy w Ameryce. One się troszeczkę różnią i może dlatego właśnie zachorował po raz drugi. O co chodzi z mieszkanką Holandii? Ona podobno zachorowała za pierwszym razem, miała łagodne objawy, czy wręcz nawet tych objawów nie miała. No i teraz zachorowała ponownie, więc lekarze, wirusolodzy spekulują, że może po prostu te przeciwciała wytworzyły się na tyle słabe, że po prostu po jakimś czasie po prostu zniknęły i musi troszeczkę bardziej odchorować albo kilkukrotnie, żeby te przeciwciała, które będą walczyć z wirusem, z koronawirusem, będą trwalsze. Zobaczymy. To jest to oczywiście ale, które można zestawić z pracą nad szczepionkami, czy te szczepionki, które przecież prace trwają od miesięcy, nadążają z mutacjami wirusa. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, Chińczycy nie czekają, gospodarka niestety nie może sobie na to pozwolić. Szczepią już od lipca. Jak to będzie z nami? Czy wy w ogóle zamierzacie się szczepić? A jeżeli tak, to na przykład, o właśnie, czy jesteście w stanie dać 500 zł za taką szczepionkę, czy jednak wolicie zaryzykować i przejść tą chorobę teoretycznie śmiertelną, bo przecież ludzie na nią umierają, ale jednak dla większości jest to ciężka grypa, bądź czasami nawet bezobjawowo. Sam jestem ciekaw waszej opinii, dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda z waszej strony. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnym tygodniu, jak zawsze na Chiny to Lubię na YouTubie. Pamiętajcie o kciukach w górę, w dół, tak żebym wiedział, czy lubicie takie materiały, czy chcecie o nich więcej słyszeć. I oczywiście subskrypcja, jeżeli chcecie właśnie być na bieżąco z kolejnymi filmami. To tyle z mojej strony. Kolejny film bez cięć, czyli z dużo większym stresem, ale chyba dużo bardziej prawdziwy. Specjalnie dla Was, ale już się kończy, więc do zobaczenia następnym razem. Ja teraz naciskam przycisk stop. Cześć.